Siemandero, witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave93. Dzisiaj no, mamy słoneczny wreszcie taki w miarę dzień, także bierzemy się za robotę. Za tego tutaj i za to, co tu jest, czyli drzwi. Bo już <laughs> kilka komentarzy było, żeby te drzwi zrobić, bo będzie mi zimno. No i wiecie, no i macie rację. Tylko że wczoraj zacząłem robić ramy już. Znaczy ramkę. Ramy to miałem, tylko tutaj trzeba po prostu je skrócić. I tu na odpowiednią długość. Ta już jest gotowa na jedne drzwi. Teraz musimy przerobić tą ramę. I będziemy spawać tutaj do tych drzwi do góry. No i pojadę sobie, kupię płytę tak zwanego świetlika i przykręcimy. I będą drzwi zrobione, będzie więcej trochę światła tutaj w garażu. Migomacik sobie wyprowadzamy, bo pokończył mi się gaz w jednym i w drugim. No i będziemy spawać teraz tą ramę. Tutaj żeśmy odkręcili, bo muszę tu dobrze obspawać, potem to ładnie wyszlifować wszystko. Rozwiercić tutaj te dziury, a raczej rozfrezować je w dół, żeby siedzisko niżej poszło. Wtedy tutaj sobie ładnie wytniemy takie z zaokrągleniami. I spawamy tutaj podporę z tyłu. Tutaj mam dłuższą, tylko ona jedna i druga jest po prostu krótsza od tego, co mi potrzeba, także będzie trzeba tam taki kawałek nieduży dosztukować. I to będzie tutaj się działo, tak jak mówiłem, żeby się nie kwierutało. No i będziemy tworzyć zabudowę, czyli tutaj blachę trzeba będzie zrobić. Z tyłu blachę, z przodu blachę, no i tu pod siedzeniem też. Może tu z tej to nie, ale z tej strony, gdzie siedzenie nam nie dochodzi, będziemy sobie robić taką blachę zabudowę. Taką ze skosa, żeby tutaj nam wszystko ładnie uszczelniło. No i przeniesiemy akumulator tu pod siedzenie przede wszystkim. No i z tyłu kombinuję jakąś ramkę zrobić do obciążnika. Widzę, tutaj są takie otwory. Może do tych otworów zrobimy takie, wiecie, mocowania plus ramka, jakaś skrzyneczka i coś się tu poupycha, żeby był po prostu dociążony. No a teraz nie przedłużając, idę sobie, rozwijam przedłużacz, biorę na warsztat tą oto ramkę, przerabiamy i włazimy tam spawać. Tutaj będzie ten traktorek niezbędny do tego, ze względu na to, że na traktorku umieszczę sobie migomat na łyżce, podniosę do góry i ja wejdę tutaj, drabinę sobie rozłożę i Żeby tylko je przyłapać, tą ramę, i to już będzie sukces. Potem obspawać to już pół biedy. Jedną i drugą. Tam jeszcze muszę tą blachę przeciąć i przykręcić z powrotem tam, gdzie była na deskach. No i te deski poodrywać. Tutaj te końcówki tam. I będzie git. Także bierzemy się za robotę. Także tak, na wysokość już mamy przycięte. Obydwie strony są przecięte już tutaj te części. Teraz musimy zmierzyć tą bramę, tylko nie od tej strony, bo one nie są równe. Tamta jest trochę węższa, ta ma 134, tamta ma 133. Błąd pomiarowy pewnie przy spawaniu. Przy cięciu, tak czy siak, musimy tutaj zrobić szerokość 134 cm. No i wtedy już włazimy na górę i spawamy te przedłużki. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie i czy aby nie będzie trzeba ciąć jeszcze tej deski tutaj wywalać. Bo coś mi się widzi, że z jednej, jak i z drugiej strony może właśnie tak być. No nie wiem, przekonamy się, jak przyspawamy. Także ja się biorę za skracanie i lecimy dalej. No i dobra, próbujemy spawać. Myślę, że tyle wystarczy, bo chyba dostaną przewody. Masę trzeba gdzie podłączyć. Oczyścić miejsce i podłączyć i włażę. Trzeba spawać pierwszą ramę, potem drugą, pochytać i dopiero wtedy dobrze obspawać to. No i zapomniałem, że jeszcze będzie trzeba przedłużyć bolca i zrobić zamykanie tam w tej belce górne. Ale to na razie to skupmy się na tym, żeby pospawać ramy. Dopiero będziemy myśleć, co dalej. Bierem się za robotę. Jedną część już mamy spawaną. Wiecie, to nie będzie idealne, ale przede wszystkim nie będzie już tutaj wiać. Wszystko się oczywiście pouszczelnia. Myślę nad przyklejeniem uszczelek tutaj między te drzwi, co idą, i tu u góry też. Albo jakąś gumę uszczelniającą i najprawdopodobniej będzie to guma przyklejona tutaj na zewnątrz po prawej stronie, bo one się otwierają pierwsze, więc będą zachodzić i u góry też. Tutaj mamy zrobione I u góry będzie trzeba też coś wykombinować, bo ta belka nie jest prosta. No i niestety tu dochodzi idealnie, tam jest szpara. No jest, wiecie, no jak to w starym budownictwie, w starej stodole, ale damy radę, blachy mam, to najprawdopodobniej zrezygnuję z odrywania tych desek, a blachę do nich przykręcę, podocinam takie odpowiednie długości, przykręcę blachę i do blachy pod spodem przykręcę gumę taką uszczelniającą, zresztą tutaj też chyba i tam też. Na razie to idę drugą stronę spawać. Spawamy, będziemy widzieć, co się dzieje tak naprawdę, czy to będzie miało sens to, co właśnie w tej chwili planuję, czy nie. I zobaczymy, jak one się będą otwierać, przede wszystkim te drzwi. Dobra, mamy to pospawane. Odjechaliśmy trochę, teraz jest chwila prawdy. Otwieramy bramę, zobaczymy, <laughs> co to w ogóle z tego wyszło. Bo sam jestem ciekaw. Dobra. Brama ogólnie ma być tak, gdzie wyprostowane. Nieźle. Tam się da blachę i uszczelni. I ogólnie od góry, tak wam mówiłem, trzeba dać blachę, bo blachę i gumę. Bo widzicie, jak idzie belka, belka idzie krzywo. Zobaczcie, tu dochodzi, a tu nie dochodzi, a to jest równe, jednej wysokości, bo brama jest jednej wysokości. Ale my se poradzimy. Najlepsze jest to, że zobaczcie, tu ta stodoła, tam ma belki takie. Ja tak samo przyspawałem te tutaj u góry, bo jakbym przyspawał prosto, tak idzie tutaj brama w pionie, a nie tak, to tutaj one by wchodziły całkowicie tam pod belkę, nieładnie by to wyglądało. Dlatego postanowiłem je zrobić ze skosa. Tak idą deski tutaj na stodole i tak będzie szła blacha po prostu, jak ją przykręcimy. Ale ja nie o tym, trzeba otworzyć teraz bramę i przekonać się, co nam z tego wyszło. No i ja już widzę, że jest lipa jak skurczysyn z tej strony. Deska jest do wypierdzielenia. Ta tutaj. Albo chociaż do przycięcia.
A z tej strony natomiast jak to idzie? A z tej strony to zadziwiająco dobrze. Powiem wam, że z tej strony to zadziwiająco dobrze. Nic tutaj nie będziemy kombinować. O, zobaczcie. A tutaj to kabel mi przeszkadza i ten kątownik muszę go przeciąć. O, luksus. Ta brama jest w porządeczku. Więc musimy się zająć tutaj. Ja tak myślałem, że ta deska będzie tu przeszkadzać. I trzeba ją będzie lekko przyciąć, bo zobaczcie, że tutaj między, zobaczcie, zawias, a tym jest tyle miejsca i to jest blacha uszczelniająca. Zresztą tam też. A tam u góry deska jest za bardzo przy tym. I teraz kminię, jak to ją przyciąć. Ale już chyba zaraz wykminiłem. Zrobimy to samo, co zrobiliśmy z tą tutaj, co nam przeszkadzała. I chyba tam to też wytnę w piździec, żeby mi tu nie przeszkadzało, bo jak wyjeżdżam dronem, te blachy takie. Muszę to podcinać. No, bierzemy piłeczkę i tą deskę ładnie tutaj przytegujemy. Na chwilę obecną tutaj drzwi mam skończone. Mam skończony również mechanizm zamykania. Przedłużone. Tuleja zrobiona u góry. Tutaj jest również w belce wywiercone, zamykały się drzwi elegancko. Muszę jechać kupić te płyty, te świetliki tak zwane. I wtedy wyczyszczę całe te ramy. Przymocujemy te płyty plus, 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 plus. Jeszcze będzie malowanie całych tych drzwi, jak skończymy, żeby to było ładnie pomalowane, wszystko w jednolity kolor. A teraz się bierzemy za esioka. Esioka, traktorek sam, bo to esa nie ma. Ale potocznie się tak mówi, także teraz musimy przyspawać tą jedną część z tej strony tutaj do tych mocowań i potem z drugiej strony dostukujemy, żeby już tutaj sobie zakończyć, jeżeli o to chodzi. I tutaj mam płaskowniki przygotowane, płaskowniki pójdą tutaj, tu będzie trzeba je tak ładnie przyspawać tu do tych, o tak jak teraz, jednej i drugiej strony, żeby to wzmocnić. I to jest jeszcze plan na dzisiaj. Tutaj sobie wjechałem z spawareczką, bo teraz używam tej.
Raz tą, raz tą się spawa, żeby jedna i druga pracowała trochę. A już mam opanowane tak, że obydwoma spawam, już bez żadnego, ale bez żadnych tam problemów z ustawieniem. Także ja sobie tu szlifuję i spawamy to. No i dobra, na dzisiaj koniec. Jak widzicie, oparcie jest założone. Ale to tylko, wiecie, chwilowo, żeby zobaczyć, czy sztywność się zmieniła. No i się zmieniła, teraz już nic tu nie lata. No bo tak, tu jest wspornik, jak widzicie, spawany. Zobaczcie, jak teraz się ładnie spawa, nawet szlifować nie trzeba. Tutaj poprzeczka dana, tak wam pokazywałem. Tu drugi wspornik jest dołożony. Tutaj oczywiście obspawane wszystko do poprzeczki. Tutaj taki kawałeczek musiałem dociąć, bo brakło. No i co? I teraz zostaje nam docinanie blach. Najpierw zrobienie tutaj blachy podłogi, żeby nic tutaj nie leciało, nie przelatywało. Potem zabudowa tu z tyłu. Potem tutaj zabudowa tej, tutaj tej góry i tutaj. Oczywiście to muszę zeszlifować tutaj, bo to jest pospawane ze wszystkich stron, ale to trzeba zeszlifować ładnie, żeby tutaj blachą dojść i tutaj trzeba ładnie poszlifować. Tutaj sobie uzupełnimy takim kawałkiem blachy chyba, a może od spodu zobaczymy, żeby to po prostu zabudować. Tu z przodu i tu. I tu dół. No nie, i to już będzie elegancko, bo tu się unosi siedzenie i tutaj będziemy mieć po prostu dostęp, siedzenie się uniesie i dostęp jest. O. Dlatego nie chciałem likwidować tutaj tych zawiasów, na sztywno robić siedzenia, bo to jest zarąbisty patent na skrzynkę, na schowek. Tutaj akumulator, tak wam mówię, będzie, ale mało tego. Francja elegancja. Zobaczcie, teraz elegancko się siedzi tutaj za kierownicą. Przełączymy się na kamerę. Zobaczcie. Podłokietnik, można se rękę oprzeć. Podłokietnik złożymy, no to może druga osoba siąść bez żadnego problemu. Drzwi, tak widzicie, są skończone, tylko muszę kupić tą płytę. Jak to się nazywa? Wyszło mi z głowy ten. No pleksę, tylko nie tą przezroczystą, tylko tą taką jak komórkową, coś takiego, jakoś się to nazywa. Świetlik, ja na to mówię, bo to potęguje światło, fajnie tam w garażu będzie trochę widniej niż na zabudowanych drzwiach. No i co? I lecimy dalej z tematem tego papajka.
Opony. Jeszcze nie wiem, na jakie się zdecyduję, ale najprawdopodobniej znalazłem bardzo fajne opony w rozmiarze 200 na 70 na R16 BKT radialki i chyba je zakupię, bo nie są w głupiej cenie, a są nówki sztuki. Akurat dwie sztuki są na sprzedaż i chyba na te opony się zdecydujemy, bo 240 albo 260 na 70 pierwsza sprawa na felgę będzie ciężko umieścić. Druga sprawa, może nie wejść tutaj w błotniki, bo już mierzyłem. No opona najlepsza by była 7,5, ale 7,5 też się boję trochę dać, bo jest balon wysoki. A tutaj niestety są odległości od błotników. Zresztą wam pokażę. Tutaj odległości od błotników nie ma za dużo zbytnio, bo tu są. Tutaj to jest, o, ale tu z jednej i z drugiej strony i dlatego taka opona może 200 na 70 na 16 by była idealna, bo ona jest 20 cm z tego, co tam kojarzę z szerokości. No a felgę by weszła. Wysoka zbytnio nie jest. No i radialka to by darło, kurde, tutaj jakby jeszcze mu obciążenie dał, to by darło jak nie wiem co. No i w cenie tańszej niż, kurde, te 7,5 na 16. Także tak to wygląda. Dzisiaj trochę roboty nadgonione. Choć nie powiem, że dużo, bo też miałem wyjazdy nieprzewidywane. Jak to u mnie bywa. Także luks. Robota. Myślę, że będzie dobrze. Także to by było na tyle dzisiaj. Widzimy się w kolejnym filmie. Na razie. Cześć.